Mimo że w mediach od jakiegoś czasu można odczuć pewnego rodzaju przesyt Buddy, to jego przeciwnicy nie dają o nim zapomnieć. Stano, czyli jedna z osób oskarżonych o szantaż Kamila, co jakiś czas podgryza youtubera na swoim profilu na Instagramie. Z głośniejszych informacji, jakie ten przekazał, mogliśmy dowiedzieć się o tym, że Budda miał szantażować innych, a potem zgłosić na policję Stano oraz Artura. Jak faktycznie było, zapewne dowiemy się w najbliższych miesiącach. Ale przeciwnik króla loterii w Polsce postanowił opublikować krótkie nagranie, które w prześmiewczy sposób opisuje życiorys Buddy kreowany w mediach.
Halo, halo, nie śpimy, wstajemy, zapierdalamy. Potrzebujesz inspiracji? No to posłuchaj, opowiem Ci historię pewnego młodego chłopaka z rozbitej rodziny, który miał marzenia i postanowił je spełniać. Co zrobił? Spakował swój plecak, kupił bilet, wyleciał do Anglii. Z tak ciężko, trzydzieści godzin na dobę, jedenaście dni w tygodniu, zapierdalał, bo miał marzenia. Po latach odłożył na Koenigsegga. Wrócił do Polski, otworzył wypożyczalnię, otworzył kanał na YouTubie. Spełniał marzenia już nie tylko swoje, ale i swoich fanów. Czy się opłaciło? Pewnie. Po latach został raperem. Prawdziwym raperem, z prawdziwym przesłaniem do swoich fanów. Z wielkiej sceny freestyluje z playbacku. Widzicie? Warto marzyć.
Ciężko nie odczuć tutaj nawiązania do Buddy oraz do prezentowania przez niego historii w mediach związanej z rozbitą rodziną, pracą na zmywaku, a następnie błyskawiczny rozwój kariery połączony z zarabianiem dużej ilości pieniędzy. Nie zabrakło również nawiązania do kariery muzycznej Buddy, gdzie ten zarapował pewnego rodzaju statement z playbacku do swoich fanów.
Się najbardziej wpływowy, ja rzucają do wody, no i liczą, że popłynę ja. Muszę was zmartwić, ale jestem rekinem, bo moje rozterki to czy L A czy Singapur.
Z jednej strony bohater filmu co jakiś czas podgryza Buddę i przedstawia nowe wątki na jego temat, a chwilę wcześniej publikował on oświadczenie, gdzie prosił, aby ludzie nie zadawali mu pytań związanych ze sprawą. Sporo pytań pojawiło się również po interesującej wypowiedzi Tejkwana. Streamer na swojej transmisji wspomniał o tym, że w największej aferze w historii polskiego YouTube'a miało pojawić się dużo nowego materiału dowodowego, prawdopodobnie w kontekście obciążającym kolejnych twórców.
Chociaż z tego, co ja wiem, nie mogę wchodzić w szczegóły, ale w kontekście PAN*ORY dużo nowego materiału słyszałem, że trafiło do prokuratury. No wielu youtuberów. Czy jest to prawda? Nie wiem. Zważywszy na źródło, z którego o tym usłyszałem, myślę, że raczej tak. Ale zobaczymy. Ale zobaczymy.
Oczywiście te słowa należy brać ze sporym dystansem, bo nie są one w żaden sposób potwierdzone, ale jeżeli materiał dowodowy się powiększył, oznacza to, że kolejne poszkodowane osoby zdecydowały się zeznawać i przedstawiać kolejne wątki. Pytanie brzmi, czy nowe dowody odnoszą się do osób, które już mieliśmy okazję zobaczyć w tej aferze, czy nowe dowody oznaczają nowych twórców. Być może więcej na ten temat powie Wardęga w swoim najbliższym filmie. Partnerem dzisiejszego odcinka jest gra Hero Wars. Kiedy zaczynałem grać tę grę, pomyślałem, dobra, wybiorę kilku bohaterów, jak trudne to może być. Po czym jeden z nich przywołał tornado, drugi zamroził wrogów, a trzeci po prostu odleciał na smoku. Czy zgadniesz, o czym mówię? Oczywiście to Hero Wars. Bohaterowie się nie rodzą, oni są wykuwani w bitwie. W świecie Hero Wars czekają na ciebie epickie bitwy, potężni wrogowie i drużyna, którą sam wybierzesz. Pozwól, że pokażę ci moją ulubioną postać. A jest to Galahad, to ten przyjaciel, który zawsze jest przy tobie. Otrze twoje łzy, przyniesie ci ulubionego szampana i powie, zasługujesz na coś lepszego. Ale kiedy nadchodzi czas bitwy, ten przyjaciel zamienia się w nieustraszonego rycerza. Jego miecz może przeciąć wrogów na pół, a jego odporność ratuje całą drużynę. Zasadniczo Galahad to idealne połączenie najlepszego przyjaciela i przerażającego wojownika. I tak, zawsze będzie cię wspierał, nawet jeżeli znowu nabroiłeś. A jeśli już zebrałeś swój wymarzony zespół, mamy dla ciebie ekscytujące wieści. Przyjemnością przedstawiam Peach, to zupełnie nowy bohater z mroczną i tajemniczą przeszłością. Gracze wyruszą na czterotygodniową przygodę, aby odkryć historię nowego bohatera i uzyskać ekskluzywną okazję, aby jako pierwsi odblokować i ulepszyć nowego strażnika. Dostępne od szesnastego lutego wyłącznie dla graczy Hero Wars Alliance. Skocz do Hero Wars i zacznij budować swój wymarzony zespół. Może będziesz chciał walczyć ramię w ramię z rycerzem, który wygląda, jakby wyszedł z magazynu fantasy, a potem koniecznie powiedz mi, kto jest twoim ulubieńcem. Tylko nie bądź zaskoczony, jeśli twój zespół okaże się trochę szalony. To tutaj całkowicie normalne. Kliknij w link w opisie lub zeskanuj kod Q R i rozpocznij swoją przygodę. Z kolei Krzysztof Stanowski ujawnił więcej informacji na temat wydarzenia, jakie ostatnio było organizowane przez Kanał Zero, gdzie był między innymi roast Krzysztofa Stanowskiego i wiele wystąpień ciekawych prelegentów. Część środków z wydarzenia zostanie przeznaczonych na cele charytatywne, lecz tak jak w przypadku każdej tego typu działalności istotny jest aspekt finansowy, który pozwoli albo uniemożliwi stworzenie kolejnej edycji tego wydarzenia. Stanowski ujawnił, czy kolokwialnie mówiąc wszystko się spięło.
Dzisiaj już wiem, że poszło bardzo, bardzo dobrze i ten dołek, który mieliśmy wykopany, został całkowicie zasypany i zrobiła się bardzo, bardzo przyzwoita, wręcz duża górka. Wciąż jesteśmy w czasie zliczania wszystkiego i jeszcze dokładnego wyniku nie podam, ale już mogę powiedzieć, że Kongres Zero okazał się imprezą zyskowną i że zarobiliśmy, a więc będziemy mogli przekazać na cele charytatywne kilkaset tysięcy złotych. Do tego w trakcie kongresu mm, zebraliśmy, czy to podczas e, zbiórek zwykłych, czy podczas licytacji, kolejne kilkaset tysięcy złotych. Razem to się może zakręcić w okolicach miliona.
Pod względem biznesowym był to dobry pomysł, lecz o tym Stanowski przekonał się dopiero na samym końcu wydarzenia, ponieważ wiele osób kupuje pay-per-view na ostatni moment, tak jak ma to miejsce chociażby w przypadku gal freak fightowych. Warto podkreślić, że to dopiero początek tego typu działalności poza freak fightami. Duże kanały, tak jak Kanał Zero, zaczynają iść w tego typu wydarzenia, starając się przekazać odbiorcy coś więcej niż materiał na YouTube. Lecz wiąże się to ze sporym ryzykiem finansowym, a koszty takiego wydarzenia mogą iść w miliony złotych i niekoniecznie muszą się zwrócić. Podczas całego roastu miała miejsce ciekawa wypowiedź pani Izy Krzan. Jednej z osób występujących w kanale Zero. Poinformowała ona o zwolnieniu się z pracy, jednak odbiorcy odebrali to jako żart. Jak się okazało, prawda była zgoła inna, a pani Izabela faktycznie odeszła z pracy.
I ona nagle walnęła, że odchodzi i moim zdaniem zrobiła to w taki sposób, że wszyscy widzowie myśleli, że żartuje, a tylko ja wiedziałem, że jest to prawda. I zacząłem się zastanawiać, co ja właściwie z tą informacją powinienem zrobić.
W komentarzach można zobaczyć pozytywny odzew ze strony ludzi, ponieważ ich opinia jest tutaj najważniejsza. Mimo małych problemów, jakie się pojawiały, chociażby z dograniem konkretnych występów, całość wypadła stosunkowo dobrze. Niezbyt dobrze według nieuczesanej zachowała się z kolei Navcia. Są to dwie streamerki, które w najprostszych słowach nie przepadają za sobą. Wszystko ponownie miało się zacząć od tego, że Navcia podgryzła drugą streamerkę, mówiąc o tym, że niechciana osoba opuściła lobby.
Coś mi się wydaje, widzowie, że już dzisiaj nie będzie niechcianych osób w lobby.
To nie spotkało się ze zbyt dobrym odbiorem, a w sprawie głos zabrali również inni twórcy, między innymi Diables.
Prośbę mam yy, do Navci, żeby se dała luz, ponieważ widziałem też klipy, gdzie tam yy, podjudza czy gada do widzów, że jacyś nieproszeni goście przychodzą na Among Usa, gdy ktoś mnie zaprasza, więc jeśli ma jakiś problem, to jak mówię, że jest takim sztywnym gitem, to niech nie mówi od razu publicznie i s***a, tylko po prostu napisze na P W, a y, jeśli jest taki wielki problem, y, jeśli chodzi tutaj y, o to, żeby jakkolwiek potrafić się zachować, y, no to niech się zastanowi po prostu nad tym, że większość ludzi, z którymi gra, traktuje ją jako tło.
Oczywiście kwestią czasu było ponowne zabranie głosu przez Navcię, gdzie ta wyjaśniła, jak to wyglądało z jej perspektywy. Chodziło o doradzenie innej streamerce odnośnie agencji marketingowej, która zajmuje się ogarnianiem współprac reklamowych. Uczesana miała mówić o tym, że Navcia zagrała na niekorzyść innej streamerki, po czym sama odradzając reklamowanie skrzynek promowała je na swoich transmisjach.
Uważam, że Nieuczesana w bardzo nieodpowiedni sposób napisała do mnie wiadomość, która oczywiście, wydaje mi się, że rok temu to było, która moim zdaniem y, była nieodpowiednia oraz była strasznie egotopowa, y, ponieważ y, Menders zapytała mnie, co powinna zrobić na temat y, swojej agencji i kogo powinna wybrać. I ja, wypowiadając się na temat agencji, chciałam jej tylko i wyłącznie pomóc i dałam jej swoją opinię na temat tego, jak agencje wyglądają.
Nieuczesana wspomina o swoich podejrzeniach, że Navcia chciała podkopywać swoją koleżankę. Stąd wyszły jej obiekcje co do szczerych intencji streamerki. Oskarżyła ją również o to, że streamerka lubi przebywać w zasięgowych kręgach.
Navcia również odradzała koleżance skrzynki. Super, świetnie, gratulacje, bardzo słusznie, naprawdę. Bardzo fajnie, że ktoś odradza skrzynki. Ale po tygodniu sama je miała.
Głupio wyszło. Ja też odradzam skrzynki, ale ja potem sama tych skrzynek ani nigdy nie miałam i nigdy mieć nie będę, więc myślę, że jak myślę, że doradzanie osobom, a potem robienie czegoś odwrotnego może skutkować tym, że ktoś, ja w tym przypadku, mam obiekcje co do y, rzeczywiście dobrego serca danej osoby. Czy te rady płyną z dobrego serca, czy raczej jest to kwestia takiej niszczenia konkurencji, że tak brzydko powiem.
Navcia miała tłumaczyć swoją decyzję odnośnie promocji skrzynek tym, że ma bardziej wulgarny wizerunek, mimo że takie działanie innej streamerce odradzała. Cała afera i sprzeczka pań jest wielowątkowa. Jedna strona zarzuca drugiej interesowność, z kolei druga pierwszej brak chęci wyjaśnienia jakiegoś problemu. Zobaczymy, czy cały wątek się w istotny sposób rozwinie, czy panie będą po prostu między sobą przerzucać się oskarżeniami. Pewnego rodzaju oskarżenia i niepewności pojawiły się również w stosunku do osób, które nagrywały filmy do projektu Twoje pięć minut. A przypomnienia, osoby, które zebrały najwięcej polubień pod swoimi filmami, miały otrzymać złoty bilet, który pozwalał im na występ w programie. Jednak pojawiły się pewne komplikacje.
Moi drodzy, bardzo ważne info a propos zwycięzców złotych biletów do Twoje pięć minut trzy. Miały to być osoby, które zdobędą najwięcej lajków pod swoim zgłoszeniem na TikToku. Natomiast mamy pewne podejrzenia co do legalności tych lajków i wyświetleń u poszczególnych osób. Dlatego zanim cokolwiek ogłosimy, chcemy zaprosić te osoby na rozmowę, porozmawiać, sprawdzić to przede wszystkim i dopiero ogłosić, kto zdobywa złoty bilet. Więc dzisiaj oprócz osób, które przychodzą, dostały się na casting, odezwiemy się też do osób, które miały dużo lajków i potencjalnie mogłyby taki bilet zgarnąć. Zaprosimy ich na casting i też z nimi pogadamy a propos, a propos właśnie legalności ich lajków i wyświetleń. Także info o tym, kto wygrał złoty bilet, jeszcze będzie, czekajcie na to, ale na ten moment jeszcze chcemy, żeby to było wszystko zgodne z regulaminem i nie możemy tego podać.
Pytanie brzmi, czy Friz jakkolwiek przygotował się na taką ewentualność. Być może podczas spotkania uda się ustalić i zweryfikować, czy ktoś organicznie zebrał polubienia, czy jednak je zakupił. Ale nie jest to jedyny problem, z którym spotkali się kandydaci do projektu Twoje pięć minut trzy. Okazało się, że ktoś postanowił podszyć się pod organizatorów projektu i zaczął rozsyłać wiadomości do potencjalnych uczestników projektu. Jak można zrozumieć, tego typu wiadomości miały nakierować ofiarę na potencjalne wyłudzenie danych lub też pieniędzy. Jednak pytanie brzmi, według jakiego klucza rzekomi hakerzy dobierali maile i numery telefonów osób, które złożyły podanie do programu. Być może takie wiadomości otrzymywały również osoby, które nigdy nie wysłały zgłoszenia, ale istnieje również szansa, że może to być po prostu ustawka w celu zdobycia szerszego zasięgu. I na koniec warto wspomnieć o aktualizacji związanej z postępem budowy domu przez Wojtka Golę. Od jakiegoś czasu otrzymywaliśmy informacje o wyprowadzce włodarza Fame M M A ze słynnej Złotej czterdzieści cztery, ponieważ ten postanowił zbudować swój dom w Warszawie. W rozmowie z Damianem Glinką ujawnił, jakie były dla niego najważniejsze rzeczy w projekcie.
Ty wyprowadzasz się zaraz ze Złotej, jaki dom budujesz? Bo ty budujesz dom na, na Wilanowie, jaki masz pomysł na ten dom?
Yy, tak. Wiesz co, no, dom jest praktycznie już skończony. W tej chwili go wykańczamy.
No to jaki to będzie dom? Co było dla ciebie najważniejsze przy tworzeniu tego domu?
Chciałem, żeby ten dom się wyróżniał. On jest taki, powiedzmy, w stylu amerykańskim, taki, wiesz, płaski, duży, bardzo prześwietl-, bardzo yy, Przeszklony, jest dużo okien, jest bardzo jasno tam.
Mhm.
E, No muszę powiedzieć, że jest luksusowy, na pewno się wyróżnia e, spośród e, wszystkich domów, jakie są dookoła. E, No jest w takim bardzo ekskluzywnym stylu, ale ja taki styl lubię. E, Lubię, jak wiesz, po prostu jest tak ten efekt wow, że wchodzisz i naprawdę jest taki, jak, jakim chciał mieszkać. To jest mój pierwszy dom, to jest moje marzenie. Jestem dumny.
A to jest tak, że na kredyt ten dom budowałeś, czy za swoje?
E, Nie, kupiłem go za swoje.
Jak to wyglądało?
Wojtek Gola wybudował dom za gotówkę, co może świadczyć o nie najgorszej kondycji finansowej, mimo że Wardęga twierdził, iż Wojtek lubi przegrywać pieniądze. Zobaczymy, czy influencer pochwali się nowym miejscem do życia i czy w dłuższej perspektywie zachowa prywatność, ponieważ często najbardziej zasięgowi twórcy borykają się z problemami polegającymi na tym, że ich fani w cudzysłowie ich odwiedzają.